Witam wszystkich 2 czerwca, piątek, na porannej aktualizacji rynku Forex. <clears throat> Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i w oparciu o własną wiedzę. Przechodzimy już do kalendarza inwestycyjnego. Zaczniemy od kalendarza inwestycyjnego i od indeksu dolara, ponieważ tam mamy korektę. <clears throat> Dzisiaj o 14:30 przeciętne godzinowe wynagrodzenie, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych maj i stopa bezrobocia. Ważne dane mogą mieć wpływ na zmienność na rynku, zwłaszcza stopa bezrobocia, ponieważ jeżeli rynek pracy jest silny, no to ta inflacja nam nie będzie spadała i jest możliwość podniesienia stóp procentowych, także tutaj warto obserwować, zabezpieczać swoje pozycje i obserwować rynek. Natomiast tak, przechodzimy do indeksu dolara, widzimy, że po tym rajdzie wzrostowym przyszedł czas na większą korektę. I teraz czego się można spodziewać po dolarze? Ja uważam, że tutaj pierwsze wsparcie mamy 103 352, tak? Na indeksie dolara. Natomiast <clears throat> pierwsza taka większa korekta, która tutaj miała miejsce w tym ruchu wzrostowym, no to była ta korekta. I zaraz ją sobie zaznaczymy, bo jest to korekta, która prowadzi nam cały ten ruch wzrostowy, tak? Tutaj od szczytu do dołka. Zróbmy ją sobie w zielonym kolorze, jako że nam prowadzi ruch wzrostowy. I zobaczmy, dokąd możemy dojść na zasięgu. Widzimy, że tutaj nas utrzymała ta korekta. Tu były mniejsze po drodze, no ale bierzemy pod uwagę tą największą zawsze. I tutaj jesteśmy na jej zasięgu, także 103 352 i później tutaj 102 980, 102 750. Jeszcze potwierdzimy sobie te poziomy zmierzeń FIBO, bo tutaj mieliśmy wykonany ruch. Cały to jest 0,5, widzimy. <clears throat> Ten poziom trochę obniżył tutaj w te rejony, jako że nie znajduje się na mierzeniu FIBO, także jeżeli wybijemy zasięg tej korekty, no to tutaj ta zielona strefa i ten poziom jak najbardziej powinny nas utrzymać przed dalszym ruchem wzrostowym, o którym mówiłem wczoraj, 104 i 105. Jak się zakończy ta korekta, będziemy sobie mierzyć i poprawiać tutaj te opory dla dolara. Przechodzimy do gazu ziemnego. Gaz ziemny, no Zbliżamy się do wypełnienia niebieskiej strefy, od której mówię już od kilku tygodni, że tutaj spodziewam się dojścia z powrotem, ponieważ mieliśmy gap na CME na jednogodzinówce i w momencie, kiedy on powstał, kiedy tutaj było to odbicie i tu nie został wypełniony, czyli od 12 maja już mówię o tym, że wrócimy i będziemy wypełniać te poziomy, gdzie to są moje poziomy zakupowe. Widzimy, że wybiliśmy poziom 161, czyli lecimy niżej. No i tutaj ja zbieram pozycje długie pod ewentualne dalsze wzrosty. Dopóki ten gap nie będzie wypełniony, uważam, że nie będzie takiego większego wzrostu. No tutaj było ładne podbicie do 2,50, 2,60. Niemniej jednak uważam, że jest przed nami większe odbicie i wyższe zasięgi. Natomiast ta strefa musi zostać wypełniona i ja będę na to oczekuję <clears throat> na gazie ziemnym. Już wczoraj otwierałem pierwsze pozycje, jak dochodziliśmy do tej niebieskiej strefy. No tu mam jeszcze kolejne zlecenia rozłożone, jak i również niżej mam te zlecenia, także tutaj oczekuję akumulacja na gazie ziemnym. Jest to zagranie długoterminowe. Na srebrze widzimy zasięg korekty, mierzenia FIBO, wszystko się nakłada w jednym miejscu. 24,02,557, 24, 27,026 to są takie zasięgi, pod których widzę możliwość kontynuacji dalszych spadków. Moja strefa zakupowa tutaj na 21 370 37 819, 28 83298. <clears throat> Po drodze jeszcze mamy wsparcie tutaj na 22 82. Jednak te niższe poziomy spodziewam się, że będą zaliczone. Ropa to jest jednodniowy interwał, dojście 7,1, 7,1, 7,69 lub tutaj 7,3, 7,59 jak najbardziej prawdopodobne te dwa poziomy. No i stamtąd kontynuacja spadków i wybicie nowych dołków. Tak uważam, że taki scenariusz jest bardzo prawdopodobny i że to jest, tutaj mam taki dead cat bounce i będziemy kontynuować zejście do niższych poziomów 62, 55, 5, 5 i może tutaj w te rejony, ale to już będziemy na bieżąco, jeżeli tutaj dotrzemy, to po wolumenie będziemy mogli stwierdzić, czy jest szansa na te niższe zejście. Funt do dolara. Widzimy, dolar się nam osłabił. Funt dotarł do oporu 1,25377, także tutaj myślę, że ten poziom może zostać nadbity. Z tego względu, że zaraz zobaczmy, wybiliśmy tą czerwoną korektę.
Tak, tutaj <laughs> to nic nie daje. No to są poziomy wynikające z mierzeń FIBO i gdybyśmy robili teraz korektę, no to ja będę obserwował na pewno one-to-one z tą korektą. To jest interwał 4-godzinowy, także to już raczej na przyszły tydzień zagranie. Ja w piątki tak ostrożniej trochę, znaczy ostrożniej, mniej traduję, staram się domykać pozycję z całego tygodnia, tak żeby ten weekend był spokojniejszy i nie zastanawiać się, co się będzie działo. Poza tym też opłaty niepotrzebnie trzymać. Także tutaj ten poziom jako wsparcie i możliwy zasięg korekty na funcie do dolara, co znaczyłoby, że dolar zacznie nam odbijać od strefy wsparcia, na której się znajdujemy, czyli od zasięgu korekty, tak? Tu mamy funta do dolara, korekta, taki zasięg, jesteśmy na oporze. Ja obecnie mam tutaj pozycję krótką, jednak jest to takie zagranie szybkie na reakcję z niższych interwałów, natomiast no, taki finalny target to tutaj był 1,24478, a później jednak kontynuacja tych spadków tutaj w dalszym ciągu, ponieważ uważam, że dolar jeszcze się umocni. <clears throat> Euro, dolar. Byliśmy w takim kanale spadkowym, przez długi czas się w nim poruszaliśmy, wybiliśmy ten poziom 1,07620, także ja spodziewam się dojścia do 1,08105 i stąd zejście ponowne i tutaj do tego poziomu, tak? 1,06 272. Myślę, że ten poziom będzie zaliczony, ale to też jest na przyszły tydzień, wyższy interwał. Że dzisiaj tutaj jest możliwa konsolidacja bądź podbicie w te rejony i kontynuacja spadków. Dolar do złotówki. <clears throat> Mówiliśmy o wypełnianiu stref. Ta strefa została odbita, zostało jeszcze tutaj do wypełnienia. Myślę, że wrócimy, żeby to wypełnić. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Wypełniliśmy tą zieloną strefę, zrobiliśmy korektę, której zasięg teraz powtarzamy, widzimy reakcję popytową. Pierwszy opór dla ceny ponownie to będzie ten poziom. Jednak tutaj bym uważał z zagrywaniem na reakcję, ponieważ spodziewam się wyjścia górą zaksięgowania 4,27 i 4,35. Tutaj będę wychodził z dolara do złotówki. Tutaj stąd na pewno będę zagrywał pozycje krótkie. Jest to zagranie z jedynki, także jest to dłuższy termin. Może przyszły, może za 2 tygodnie, ale tak to będzie wyglądać. Złoto dalej bez zmian. Tutaj mamy podbicie, o którym sobie mówiliśmy. Na niższych interwałach wyznaczałem takie poziomy, gdzie będę próbował się podłączyć dalej pod ten trend spadkowy.
I tutaj możliwe to podbicie do 1994, 2000, do tej czerwonej strefy i stąd kontynuacja ruchu spadkowego. Ja tutaj na 77 i wyżej będę dokładał pozycji krótkich pod kątem zejścia do tej strefy 1910-1904 na ten moment taką mam wyznaczoną tą strefę i tutaj będę zbierał pozycje długie. Nasdaq jeszcze na zakończenie. Tutaj widzimy możliwy retest tego szczytu, bądź też knotem do strefy 14716, 14615. Jeżeli byśmy się znaleźli w tej strefie, no to będę próbował zagrywać longi pod kontynuację korekty jakiejś większej. Także tutaj ta strefa 14615, 14716 do obserwacji na Nasdaqu. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Życzę wszystkim udanego weekendu. Dziękuję za uwagę. Jeżeli ktoś chce dołączyć do naszego forum na Telegramie, Discordzie, może to zrobić. Napiszcie do mnie na Telegramie bądź mailowy kontakt. Prześlę wam wszystkie linki, jak dołączyć. Mamy tam więcej analiz, forum dyskusyjne, szkolenia. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, co jest na forum, proszę piszcie. Prześlę wszystkie informacje, jak i co. Życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia.